Jeśli chodzi o Polskę, to rynek mobilnego gamingu wciąż jest w powijakach. Tutaj mamy dość szeroko otwarte pole do popisu, więc liczymy na to, że uda nam się zagospodarować nasz kraj, naszych konsumentów do tego, aby zainteresowali się gamingiem mobilnym. Oczywiście graczy mobilnych jest dość dużo w Polsce. W ogóle ta grupa powiększa grupę ogólnych graczy, no bo zależnie od platformy mamy grupy, które są zainteresowane grami na komputery stacjonarne, na różne konsole, także tych platform jest kilka i również taką platformą jest dzisiaj smartfon. No i grupa, która deklaruje się jako użytkownicy gier na smartfonach, jest największą spośród nich wszystkich. To jest aż 40, okolice 40% wszystkich graczy. Sprzęt gamingowy, jeśli chodzi o mobilne urządzenia przede wszystkim, powinien zawierać kilka elementów. Pokrótce wskazując, są to ułatwiona kontrola dla użytkownika, która pozwoli na to, żeby zdobyć jakąś przewagę nad konkurentami w grze, nad innymi graczami, tak? Tutaj możemy wyróżnić w przypadku smartfonów, jest to bardziej responsywna warstwa dotykowa, czy dodatkowe przyciski, które ułatwiają zarządzanie. Dzisiaj pojawia się, tak jak na wielu płaszczyznach, również sztuczna inteligencja, która ułatwia tą grę i pozwala umiejscowić na naszym ekranie dodatkowe, bardziej zaawansowane elementy interfejsu gry.
Gaming generalnie we wszystkich urządzeniach to są bardzo duże wymagania wydajnościowe, co za tym idzie wymagania na zapotrzebowanie na energię, no i wydzielanie dużej ilości ciepła. Jeżeli chodzi o urządzenia mobilne, stawia to konstruktorom takich urządzeń bardzo duże wymagania. W pierwszej kolejności musimy szukać rozwiązań jak najbardziej wydajnych, więc stosujemy najwyższej jakości podzespoły z górnej półki, najszybsze procesory, najszybsze pamięci. Do tego musimy je zasilić w odpowiednią ilość energii, tak żeby te urządzenia sprostały w najwyższej wydajności przez dużą ilość czasu. Stosujemy dużą pojemność baterii.
Nie wszyscy gracze chcą wydawać na te urządzenia bardzo dużo pieniędzy. My jako Nubia prezentujemy od wielu lat urządzenia high-endowe, które kosztują dość dużo. Natomiast przez ostatnie 3 lata również prezentujemy te przystępne cenowo smartfony, czyli serię Nubia Neo. No i tutaj stanowczo na ten gaming również z tymi elementami, o których wspomniałem, może pozwolić sobie większość Polaków. Na to również liczymy, że gaming mobilny będziemy w jakiś sposób promować w naszym kraju.